Dziś rozgrywki w UEFA Champions League, creme de la creme europejskiej piłki. Mecze najlepszych z najlepszymi i żaden nie będzie spacerkiem. Zapraszamy na mecz, w którym Benfica zmierzy się z Bayernem Monachium. Witamy Państwa serdecznie ze stadionu, na którym rozegrany zostanie wyjątkowy mecz. Oto bowiem po dłuższej przerwie wraca do nas UEFA Champions League.
Tak, dziś czeka nas inauguracja zmagań grupowych, ale oczywiście i tak liczymy na mecz przez duże M.
W dzisiejszym spotkaniu Benfica zagra przeciwko Bayernowi Monachium. No, pierwsza kolejka UEFA Champions League ruszyła. Muszę przyznać, że nie mogłem doczekać się tego meczu i ciekaw jestem, jak nam się ta faza grupowa będzie rozwijać.
Cóż, stawka jest wysoka, to może paraliżować, ale myślę, że obejrzymy mnóstwo świetnej piłki.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Trener stawia na ustawienie cztery cztery dwa w jego klasycznym wariancie.
Czyli szeroko z tyłu i w środku pola, a z przodu dwóch napastników odpowiedzialnych za wykańczanie akcji. Będą zapewne dostawać sporo piłek ze skrzydeł od podchodzących do linii końcowej bocznych pomocników.
A tak prezentuje się ustawienie, w jakim wybiegną na murawę zawodnicy Bayernu Monachium. Wyjdą na boisko w wariancie cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, operującymi po bokach środkowego napastnika.
I jest to ofensywne ustawienie, które jednocześnie pozwala na szybkie rozbijanie akcji rywali dzięki zagęszczonemu środkowi pola i pressingowi skrzydłowych na bocznych obrońców.
Gabriel, Seferovic, Pizzi. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Mats Hummels wyjaśnia sytuację.
Pizzi. Piłka wrzucona na bliższy słupek. Dobrze, do przodu. Kingsley Coman. Alaba na skrzydle ma trochę przestrzeni. Alaba. Dobra okazja. Wychodzą do kontrataku. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców. Ależ bliski strzelenia gola. Aj, szkoda, gwizdek sędziego spalony. Teraz Miller. Mats Hummels. Wszyscy długo czekaliśmy na tę pierwszą kolejkę. Kto według ciebie jest tu faworytem do wygrania grupy?
Trudno tu wskazać inną drużynę niż Bayern Monachium. Historia, doświadczenie, potencjał, ambicje. To wszystko stawia Bawarczyków w roli kandydatów na zwycięzcę grupy.
Chyba będzie dośrodkowywał. Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie. Robert Lewandowski, polski napastnik, znany głównie z niemieckiej ligi. Czego można się spodziewać po jego grze?
Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji. Potrafi jednak też grać długimi podaniami. Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny. Potrafi przytrzymać piłkę i zaczekać na kolegów z drużyny.
Javi Martinez. Już blisko pola karnego. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Javi Martinez. Alaba. Ma do kogo podać. Thiago Alcantara. Thiago. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Dawid Alaba. Sędzia liniowy wskazał aut dla Bayernu. Thiago. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Javi Martinez. Gnabry. Coman. Coman! Pewnie wyłapał piłkę.
Fejsa. Rafa. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Thiago. Nieudane podanie Alcantary. Czy będzie prowadzenie? Strzał, ale zablokowany. Oddalają grę od strefy obronnej. Robert Lewandowski. Czy po tym strzale będą prowadzić? Gol! Jest jeden do zera! Dobrze się stało! Zasłużone prowadzenie!
Przez większość czasu dominowali, prowadzili swoją grę. Bramka była kwestią czasu.
Rzadko zdobywa bramki strzelając tą nogą.
Chyba nie jest jednak taka słaba, skoro mu się dzisiaj udało.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Gabriel. Fejsa. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Lewandowski, dobrze, ładne podanie na dobieg. Wybijają teraz do przodu. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Pokazują mu się partnerzy. I Hummels zażegnuje niebezpieczeństwo. Kingsley Coman. Robert Lewandowski. No, może być groźnie. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Thiago. Kingsley Coman. Ważne, że nie jest osamotniony. Thiago. Dośrodkowanie do Millera. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. No, zastąpił bramkarza. Będziemy mieli rzut rożny dla Bayernu.
Centra z rożnego. Thomas Müller! Ach, szkoda, niestety, nie ma bramki. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Sędzia nie gwizdże, chyba będziemy mieli dośrodkowanie. Mógł to lepiej zrobić bramkarz. Piłka trafiła wprost do rywala. Strzela! Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Zaczynamy drugą połowę meczu. Po pierwszej prowadzi Bayern Monachium. Müller. No, będzie gol? Ach, to nie była łatwa pozycja, ale i strzał mocno nieudany.
Może trzeba było próbować jakoś inaczej w tej sytuacji, schodzić do środka, szukać dogrania.
Javi Martinez, Gnabry, Seferovic. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. No, udało się przejąć. Seferovic! Piłka nadal w grze, nie ma bramki. Uderzyła w poprzeczkę. Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Oddaje strzał. Thiago.
Gdyby to weszło, mielibyśmy remis, ale piłka szczęśliwie tylko obiła bramkę.
To może być wyrównanie. Niewiele brakowało. Rywali uratowała poprzeczka. Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Dobra pozycja do oddania strzału. Fejsa. Dobre podanie minęło linię obrony. Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. Jardel. Wspaniale przechwycił. Szansa! A jednak nie ma. Groźny strzał. Dobra decyzja, ale nic z tego.
Faktycznie mógł zaskoczyć tym uderzeniem, dużo mu nie zabrakło. Wyrównanie było w zasięgu ręki.
Kimmich. Javi Martinez. Thiago. Pizzi. Dobry pomysł, ale nie najlepsze wykonanie. Ruben Dias. Złe podanie i strata w środku pola. Goretzka. Lewandowski. Thiago Alcantara. Thiago Alcantara! I będzie rzut rożny dla Monachijczyków. Krótko do kolegi. Wrzucił piłkę na dalszy słupek. Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. No, strzela! No, mogli teraz odskoczyć rywalom.
A tak ciągle różnica tylko jednej bramki.
Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży. Ruben Dias. Blisko już do bramki. No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Javi Martinez. Piłka idealnie za plecy obrońców. Może spróbować uderzenia na bramkę. Poprzeczka ratuje od straty bramki, ale piłka wraca na boisko.
Szkoda utraconej szansy. Gdyby piłka weszła do bramki zamiast się od niej odbić, mieliby już bezpieczną przewagę.
Ma do kogo podać. Kingsley Coman. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Mimo sporej przewagi nie osiedli na laurach. Dalej atakowali, no i mamy kolejną bramkę. Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wyraźnie lepsi. Zasypywali rywala gradem strzałów. Piłka musiała w końcu trafić do siatki.
Ich przewagę widać na całym boisku. Mają w sobie jakąś siłę, kontrolują przebieg spotkania.
Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Znowu celne podanie tego zawodnika. W ostatniej chwili przejęli. André Almeida. Piłka górą nad obroną. Dobry pomysł, no może być groźnie. I mamy out dla Benfiki. André Almeida. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Jerome Boateng. Goretzka. Javi Martinez. Gnabry. Rzut rożny dla Bayernu. Bayern Monachium to bez wątpienia największy niemiecki klub i widać to wyraźnie po kibicach.
Tak, są przyzwyczajeni do ciągłych zwycięstw, ale wspierają drużynę niezależnie od sytuacji.
Teraz krótko z rożnego do kolegi. Piłka na dalszy słupek. Koniec, ostatni gwizdek, czyli jest zwycięstwo w meczu UEFA Champions League i tylko to się dla nich liczy. To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Bardzo porządnie zagrany mecz. Widać było, że pracował na boisku. Ładnie strzelona bramka. Drugiej niestety nie było. Piłka odbiła się od bramki, ale to się każdemu może zdarzyć. Na szczęście jeden gol wystarczy.